Hej, cześć na następnym vlogu domowym, bardzo wakacyjnym, bardzo letnim. Ponieważ dzisiaj przychodzę do Was, mierzymy na lato ubrania letnie i jedna rzecz może być na cały rok, także Wam tą rzecz pokażę i nie tylko tą rzecz, bo pokażę Wam różne ubrania nowe, takie nowości Wam pokażę, które tutaj Wam pokażę. W tych ubraniach jest albo rozmiar M, albo rozmiar L. Także zamieszane. Można je nabyć wszędzie, że tak powiem. Także tak. To jak widzicie, mam już pierwszą taką nowość na sobie. Jest to taka sukienka bardzo letnia, na szareczkach. Tutaj o, taka letnia, przewiewna, w grafice kwiatowej. Jest taka fajna, przewiewna, taka akurat na lato. W dotyku materiał jest taki, trochę taki szeleszczący, że tak powiem. No nie słychać tego dźwięku, że nie słychać tego dźwięku, że szeleści. Ale w dotyku jest to nieuniknione, że tak powiem. Materiał jest taki przewiewny, z takimi wycięciami. Tu macie taki dekolt, o. No i tak ta sukienka wygląda. I szczególnie to ładnie wygląda z takimi włosami blond. Tak, jestem blond. <laughs> Także no, bardzo ładnie wygląda.
Ogólnie na upały taka sukienka jest idealna. Także super. Tu mam rozmiar MK. Dobrze pamiętam. Także będę tu powtarzać rozmiaru. Na początku podawałam moje rozmiary, że tak powiem. Czyli MK, LK, tam SK, tak? Więc no tak to wygląda, taka luźna właśnie, nie taka idealna na upał. Taka na, nie tylko na upał, ale tak na ciepłe dni idealna. No, tak się przedstawia. Zapewne tą sukienkę widzicie na shorcie. Także już pewnie tą sukienkę znacie. Tam. Może potańczyć sobie nawet. Też super na wyjścia. No, taka fajna sukienka. I co? Lecimy kolejną nowością. To lecimy z następną nowością. Już będzie taka nowość, taka nowość. Taka nowość, taką bardzo wakacyjną grafiką. Bo będzie dużo takich wakacyjnych barw. I nie mylić z naszą Eurowizją. Także tak. Dlaczego Eurowizją? Zaraz wam pokażę, o co chodzi. <laughs> Tak. <laughs> Tak. Tak, to ma być taka piżamka właśnie. Piżamka, no to piżama. To jest taka ogólnie piżama. Znacie ten motyw? <laughs> Znacie ten motyw?
Chyba skąd znacie, albo znamy ten oto motyw palmy. Na przykład z Eurowizji. I tam na Eurowizji była taka Blanka piosenką solo. I tam był taki jakby motyw, to nie wiem, czy na Eurowizji, zresztą do preselekcji Eurowizji był taki motyw bardziej taki, bardziej palmy chyba, coś takiego widziałam. Więc tu też mamy takie o palmy na różowo. <laughs> No nie mylić właśnie z tą preselekcją. Będziemy tu robić spoilera Blanki. <laughs> Dobra. Teraz taka piżamka właśnie z tym motywem. Na takie bardziej już, bardziej nie takie na lato, bardziej na wiosnę. Bo tu mamy taką koszulę, która jest na guziki. O, guziki takie do zapinania. Z takim kołnierzykiem. Z krótkim rękawkiem. Taka luźna. Tak samo tu są takie spodenki, też krótkie. I one są z jakiejś tak zwanej marki. Błet, błet, bet, bet chyba. <laughs> Tu mamy taką kieszonkę. I tak ona się prezentuje. Tak spodnie są takie szerokie, bo są na gumce są te spodnie. Więc no, takie jest takie szerokie, trochę takie, o, takie trochę na pierwsze 5, 4 kilogramy. <laughs> Może 3 kilogramy.
Trochę ciepło w tej koszuli tak naprawdę. <laughs> Więc no, taka nie jest na takie wakacje super, super. No super ciepłe lato. No jest no idealnie, słuchajcie. O, one mają kieszenie nawet. Takie dość. Takie luźne właśnie. Na sznureczku spodenki. No mi się to kojarzy właśnie z Blanką. Trochę tak, że tak powiem, w temacie <laughs> trochę tej selekcji do Eurowizji. Dobra. Koniec z tym tematem, lecimy do kolejnej nowości. Kolejna nowość to będzie już taka, to już będzie taka koszulka ze spodniami. Już nie takim samym, ale tam w tamtej stylówce bardzo fajny motyw ogólnie. <laughs> Także tak. No też będzie super. W tej stylówce też będzie super motyw. Może bardziej kolor niż motyw. Także tak. Oto tak wyglądam. <laughs> Mam tutaj takie o spodnie. <laughs> One są takie szeleszczące. Takie pośrednie, no, nie za kolano, na kolano. One tak wyglądają. Takim zapięciem. Trochę tak spadają, że tak powiem, ale mam na to radę. Mam taki nowy pasek. Patrzcie jaki. Z taką oto grafiką. Fajną. Z takimi napisami. To nie jest reklama. <laughs> Z takim oto zapięciem.
I teraz patrzcie, co ja robię. Wkładam ten koniec do spodni. Tak. Możemy zrobić po prostu o tak. O. Wkładamy do jednego, czy do dwóch, do dwóch. Hopa. Ściągamy. Jeden na kółko kładziemy tak. Tak i tak. I ściągamy. Jeszcze możemy tutaj włożyć na przykład do szlufki. I tak możemy sobie to podciągnąć. Marka paska A Dżema Marka paska. On wygląda. Się prezentuje. Teraz tak. Przechodzimy do koszulki. One mają tutaj takie kieszenie dość głębokie. Kto lubi głębokie kieszenie, to ma taki właśnie plus. I te spodnie pasują do takiej koszulki różowej w paski. Która tak wygląda. Emeczka z krótkim rękawkiem. Może być na wiosnę, czy to na lato. Może nie na upał, ale na ciepłe dni. Tak jak teraz na deszcze, na porę deszczową może. Także tak to się prezentuje. Ja pokażę Wam inne koszulki, które pasują do spodni. Idziemy z następną koszulką. Następna koszulka, proszę Was, jest innym kolorem.
Też może pasować do tych spodni. To jest taka, o, taka jaśniejsza, taka bardziej beżowa. Też w paski. Także taka sama jak tamta była, tylko że taka bardziej jaśniejsza. Krótki rękawek, emeczka. Też tutaj ładnie pasuje, taka jasna. Także lecimy z następną koszulką. Następna koszuleczka już będzie tak bardziej na lato. To były bardziej na wiosnę, teraz na lato. O, tu już mamy taką fioletową koszulkę, też taką ładną. Ona jest taka luźna, taka przewiewna, idealna na lato. Z krótkim rękawkiem o takim nierównym kształcie. Takim o napisem. Także ona jest taka luźna, przewiewna. Tak ładnie wygląda. Emeczka. Wszędzie, wszędzie, wszędzie emeczka. Także ładnie wygląda. I lecimy z następną stylówką. Jeśli już jesteśmy w fioletach, to mam taką jeszcze fioletową koszulkę, takim trochę dużym dekoltem. Kto lubi takie, to o, proszę bardzo. Z taką graficzką. O, taką grafiką. Zaraz to wam dalej pokażę. Tutaj wam dalej pokażę. To tak ładnie wygląda z tymi spodniami i z tym paskiem. Z dłuższym rękawkiem. O takim Się prezentuje emeczka i też taka jest. Ona jest taka bardziej przewiewna niż luźna. Także tak to wygląda i lecimy z następną koszulką. Jeśli jesteśmy przy takich luźnych koszulkach, to będzie następna taka luźna koszulka w innym kolorze. Tak wygląda następująco. Ona jest różowa i też tutaj ładnie wygląda. Tutaj jest nie tylko, że taka, nie tylko, że taka luźna, jest taka szersza. Można ją o tak żeby opadało, tak o ramię. No tak, można taką nosić. Albo na drugie ramię też można. O. I ona jest super. Ona dzięki temu, że jest taka obszerna, to jest też taka luźna, przewiewna, z takimi napisami. Napisami. Także różowa. Może do innych spodni będzie pasować. Więc może też będzie pasować na ciepłe dni. O, tak wygląda z paskiem. Lecimy z przedostatnią koszulką. Też w klimatach różowych. O, to już też różowa koszulka, taka podobna do tej drugiej, do tej pierwszej różowej paski była. Ta jest podobna, tylko że bez pasków, taka gładka. Za to taką klasyczną koszulkę z krótki rękawek, ale macie, patrzcie, Taki długi dekolt. Prawie że pod szyję. Kto nie lubi, może sobie ją tak obciąć. Obciąć, w sensie, no tak zrobić, żeby kto nie lubi takich dekoltów, to po prostu nie polecam takich koszulek. Tak, no trochę ciepło w tej koszulce, więc no taki minus. Bardziej na wiosnę koszulka i też pasuje do takiej spodni, do tego paska, emeczka, tak ona wygląda. I lecimy z ostatnią koszulką. I już ostatnia koszulka. Ostatnia nowość w tym mierzymy. No i ona jest taka jaśniejsza od tamtej koszulki. I tutaj, że tak powiem. I tutaj też ładnie wygląda z tymi spodniami, z tym, no to z tym paskiem też. Ten pasek bardziej dodaje akcentu go białego. To macie koszulkę taką też klasyczną, z takim rękawkiem, taką luźną, trochę przewiewną, ogólnie taką przewiewną, taką luźną, tak wam tak pokazuję. Tu macie na środku taki, takie przejście paska. O. I tu macie taki dekolt, nie? Tak to wygląda. Z takim oznaczkiem. No, pokażę wam to, jak wygląda jeszcze. Tak. I tak.
I tak wygląda całe mierzymy tych nowych ubraniowych rzeczy. Jeśli macie jakąś inspirację stylówki na lato, to znać w komentarzu. Jeśli się spodobało, to też dajcie znać w komentarzu oraz łapki do góry. Subskrypcję, możecie mnie zawołać na Instagramie oraz TikToku. A my widzimy się za tydzień. Cześć!